Witam serdecznie, Szachowa Polsko. Lecimy z kolejną partyjką oczywiście do kawusi i obiadku. Naszym przeciwnikiem jest, moi drodzy, zawodnik z Italii, Berzelius. 2426, my mamy 2615, także jesteśmy faworytami, natomiast na szachownicy partia angielska, także coś, czego dawno nie było z pewnością na tym kanale. Skoczek C3. No i teraz mamy dowolność. Dlaczego gram E6? Gram E6 dlatego, bo lubię tutaj szybko dochodzić do D5, żeby po odbiciu móc odbić pionkiem, co nie? No i chyba dlatego tak zagram. Bardzo często to przechodzi do struktur po D4. Natomiast rywal tutaj decyduje się na E3, więc takie bardziej podejście z Retiego. Dlaczego z Retiego? Bo właśnie w systemach, gdzie białe nie grają D4, no to tak szeroko pojęty Reti to nam najbardziej pasuje. Dobrze, już teraz skoczkiem na F6 jak najbardziej możemy wyjść. Skoczek F3. Okej. I myślę, że tutaj możemy spróbować... Wydaje mi się, że albo A6 jest ruchem, żeby przygotować bicie na C4 i dojść do B5. Chyba A6 zagram, no. Bo wiem, że też goniec D6 można grać od razu, ale chcę bardziej przeciwnika wyczekać. I B3 to jest chyba sprytny ruch, bo idea polega na tym, że teraz po biciu może rywal odbić pionkiem. I chyba wiecie co? Ja chyba teraz zagram B6. Bo moja puenta jest taka, że po biciu biciu czasami w tych wariantach jest ruch goniec B5. A przez to, że mam zagrane A6, to już nie jest aż tak groźne. Także zobaczymy. Nie wiem, czy to jest dokładnie to, co powinienem w tej sytuacji robić. Natomiast wiem, że takie ustawienie jest możliwe. Tu mogę niby zagrać przez G6 tę pozycję. Tylko czy to jest to, co na pewno chcemy robić, bo jednak ten goniec tutaj też zerka. Nie, wyprowadźmy tego gońca na D6. Ten goniec tutaj fajnie strzela. Zróbmy rolkę. To jest na razie wszystko git. No i C5 by pasowało uderzyć. Chociaż pamiętam, grałem taką partię z Nakamurą. C5 było dobre, ale w pozycji, gdzie on wystawił gońca na G2. Bo tam czasami przez C4 grałem wtedy. A teraz, kiedy goniec tutaj zerka na pole C4, to nie wiem, czy po C5 nie będzie właśnie D4 mocną kontrą. Aczkolwiek wydaje mi się, że akurat przy hetmanie na C2, C5 ma dużo sensu, bo po D4 koń C6, nawet jak ta linia C się otworzy, to będę miał możliwość gry właśnie po tej linii, nie? Dlatego koń C6 w ogóle mi się najbardziej podoba, szczerze powiedziawszy. Trochę przyblokowuje gońca, ale... Z planem wieża C8. Ok, tutaj to bijemy pionem na pewno. I nie wiem, czy na wieża D1 nie zagram D4 przypadkiem. Taki dynamiczny ruch. Dynamit. Po D4 ED, może skoczkiem na D4, bicie, bicie. Ten pionek będzie bardzo słaby, ale jakieś tutaj potencjalne taktyki mi się tutaj zarysowują. Ciężko powiedzieć. Bo to może być bardzo dobre, a może trzeba jeszcze wyczekać. Wieża C8, jak bicie na D5, bicie na D5. Wieża D5 to mam goniec H2, więc to nie jest nawet groźbą. Więc może po prostu wieża C8.
Spróbujmy. Wieża C8 wygląda sensownie. I teraz już na przykład D4 bardzo mi się podoba. I teraz już D4 uważam, że jest bardzo dobrym ruchem. Bo po ED biję skoczkiem. Pionkiem jak mi się uparł, to też mogę zbić. W sumie pionkiem też jest dobre. I na koń A4 mam koń E5. O. To bardzo dobrze wygląda, bo po biciu na D4, biciu koniem, on ma jeszcze hetman D3. Taką dodatkową opcję. Także na jego miejscu bym nie bił w ogóle. Przyznam się szczerze na D4, bo jak otworzy linię, to będzie dla niego problem. On wybrał coś takiego i to jest chyba dobry ruch. To jest chyba dobre wyjście z tej opresji małej. Skoczek B4 wygląda kusząco. Bicie, bicie. Hetman sobie gdzieś odejdzie i ja może hetman H6, żeby zejść z tej przekątnej i grozić biciem na F3 i na H2. Czyli tak, tu. Zbijemy, zbijemy. Bo musi wtrącić szacha, bo inaczej zbije mu na E4, nie? Więc to jest dość duży problem dla rywala. Tak, no bicie na F6, hetman bije F6, to ustawmy sobie tutaj primowa. No i po hetman D2 wydaje mi się, że hetman H6, żeby zejść z tej przekątnej, żeby zagrozić biciem na E3, żeby zagrozić biciem na F3. Bardzo dużo rzeczy nagle zaczyna grozić. Tak jest, bicie, bicie. Hetman D2. Zgodnie z planem. No i tutaj hetman H6 mi się bardzo podobało. Idea polega na tym, że grozimy biciem na F3, usunięciem obrońcy pionka H2 i wtedy te dwie figurki tutaj pięknie współpracują. A bicie na D4 nie jest rozwiązaniem, bo mam goniec F4. Także to mi się bardzo podoba. Tam też skoczek bije A2 gdzieś w powietrzu cały czas też krąży. Jedyny minus jest taki, że nie mogę zbić na E3, bo wisi goniec, więc pewnie gdzieś by tu wieża D8 pasowało dorzucić do piecyka. Także zobaczymy, na co rywal się zdecyduje, bo po G3 już na przykład D3 wydaje się być sporą kontrą, dlatego pewnie H3 powinno nastąpić. H3 i wtedy wieża D8. Tak fajnie na dynamice, zobaczcie, jakoś te figury stoją sensownie, moim zdaniem. Wieża D8. Może D3 mogłem od razu grać, żeby po biciu na D3 zepsuć strukturę. Bez kitu i tam na H3 mogłem bić, ojej, oj. No, przeoczyłem to. Po ruchu zobaczyłem dopiero, że mogłem D3. Po goniec D3, goniec bije F3, GF, hetman H3. On ma F4, co prawda, więc tam nie wygrywałem dosłownie. Ale no na pewno przybliżało mnie to do zwycięstwa. Dobra, teraz tak.
No bicie na E3 na pewno, nie? Jest takim ruchem, który należy rozpatrzeć w pierwszej kolejności. I po biciu... Bo problem jest taki, że teraz po D3 on może zbić. I po biciu, jak zbije tu, to już nie psuje struktury, co nie? Chyba trzeba cierpliwie wycofać skoczka po prostu. Skoczek D5, no. Idea polega na tym, że na ED cały czas mam goniec F4, a zwiększam presję na pionka. Więc to jest chyba dobry ruch po prostu. Też po tym mogę nawet konie F4 rozważać, żeby tutaj po prostu dojechać przeciwnika na królu. Ten skoczek na F4 byłby potężną figurą. Ale też bicie, no goniec F4, hetman E1, no to wygląda kiepsko dla rywala. Ale nie wykluczam, że tak trzeba, bo po goniec bije C1, goniec C1, jak odejdę hetmanem, to tam bicie na C5, więc materialnie jeszcze bez przypału takiego dużego. No ale na pewno czarne tutaj dominują w pełnym tego słowa znaczeniu. Tylko właśnie zastanawiam się, czy po biciu nie zagram koniem na F4. Okej, rywal mi pozwolił tutaj w ogóle jakieś inne decyzje podjąć. Bo mogę zbić na E3 po prostu przecież. Po biciu na D5 biję hetmana, tak? Po biciu hetmanem biję gońcem. No a po biciu na E3 biję koniem. Także nie wiem, co tutaj rywal ma przemyślane w tym temacie, bo <laughs> wydaje się, że jest koniec po biciu skoczkiem. Za dużo figur tutaj. Muszę uważać ewentualnie na ruch hetman, na tutaj związania jakieś. Hetman C2, no nie, no nie chce mi się w to wierzyć, panowie i panie. Nie, no to nie może być dobre. Skoczek F4 po prostu, co? I po biciu na E3 koń bije H3. Tam król F1 jeszcze jest, ale mogę bić na F3, G, hetman bije E3, tam jakiś hetman G2. Skoczek F4, bicie na E3, tak? Skoczek G2 to hetman G2, to tak może nie. Jakoś jak najprościej to wygrać. E2 to goniec E2, to tak nie. Bicie na F2, hetman bije F2. Skoczek E3, no to jest dobre na pewno. Ale tam jakiś goniec bije F7 już jest. Jakaś sztuczka. Tam król H8. Wiecie co? Zagram skoczek F4 chyba. Chociaż mogę też gońcem na F4 niby. Mogę tak zbić, zbić i goniec F4. To jest chyba najprostsze. Skoczek F4 FE. Skoczek bije H3. Król F1. No skoczek G5 tam mogę nawet zagrać.
Nie, no dobra, zbiję. I goniec F4. I to był mój pomysł. To jest, wydaje mi się, najpewniejsze. Bo tutaj te dwa gońce zerkają, to muszę uważać też, przyznam się szczerze, bo wygląda, jakby wszystko wygrywało, ale tam czasami mogę zdobyć dwa piony, a nagle się okaże, że właśnie jakoś hetmanami rywal przestawi i sam dostanę mata. Także <clears throat> trzeba być czujnym. A grozi goniec E3. Grozi goniec E3 i grozi bicie na C1, także nie wiem szczerze, jak rywal ma się przed tym wszystkim obronić. Bicie na D5, goniec E3, goniec B7, trochę dużo figur za to oddaje. Także nie wiem, czy po biciu na D5 nie zbije gońcem po prostu. Ale wtedy wieża C3? No właśnie, trzeba być czujnym. No mam piona więcej na czysto i rywal ma rozwalonego króla, także jest dobrze. Tylko pytanie, jak bardzo. Ja myślę, że jest dobrze, tylko po prostu trzeba w to wierzyć cały czas. Wieża E1. Jakoś mnie ten ruch nie przekonuje. Ja w ogóle chyba goniec E3, bo jak zbiję na C1, to on mi zbije na C1 również. Jak zagram goniec E3, wieża E3, to przy okazji mogę wymienić hetmana. Jak wymienię hetmana, no to powinno być dobrze, nie? Także spróbuję goniec E3. I na wieża E3 zbiję hetmanem, wymienimy hetmany. Niby rywal ma mniej pionków przy królu, ale uważam, że tutaj jest pewien potencjał na stworzenie mi problemów. A przy okazji jakby rywal zbił, to grożę wymianą kolejnych figur, także wydaje się, że tutaj dość gładko póki co. Ok, skoczek E5 to jest dobra próba, bo nie mogę się za bardzo tym skoczkiem ruszyć. No chyba F6 zagram mimo wszystko. Wyrzucę tego skoczka, bo stoi bardzo aktywnie. I po skoczek D3 chyba ucieknę królem, tylko jeszcze nie wiem do końca gdzie. Czy na H8, czy na F8, bo tu jakieś takie groźby no nie są za bardzo realne, także chyba król F8. Z planem skoczek B6. Z planem skoczek B6, żeby zneutralizować tego gońca, bo ten goniec jest silną figurą u przeciwnika. Z pewnością. A król lepiej, żeby bliżej centrum, bo w razie gdyby wieża chciała gdzieś tutaj przejść, to tym królem łatwiej będzie mi kontrolować te wrażliwe pola, które zostały osłabione. Także skoczek B6 wydaje mi się, że to nie jest nawet za bardzo do obrony, bo po goniec bije D5 jest wieża D5, A4, koń B6 i koń bije C5 troszkę tak dostrzegam, ale tu mam za dużo rozwiązań, które przechylają szale na naszą korzyść.
Także rywal zagrał tego Retiego tak bardzo prosto, ale no trafił na dynamicznego Szparumena, także przykro mi bardzo. No i tu skoczek B6 powinno rozwiązywać temat. Na goniec E6 bije na D3, na goniec bije C8, odbijam. Tam spada na B3 jeszcze pioneczek. Jak rywal musi... Ok, skoczek F4 jeszcze ma, no ale mogę zbić na C4 po BC. O kurczę, to tego nie przewidziałem, że tam jeszcze wisi mi na B7 na końcu. No proszę, no to ładnie, żebym tutaj dał do pieca, no. To ładnie tu dałem do pieca akurat. Ładny trolling, no, w naszym wykonaniu. Zagram tu. On musi być pionem. Mogę zagrać tak. Tu, tu, tu. A najbardziej mi się coś takiego podoba. Wieża D3. Czekajcie, mają przewagę tutaj w ogóle pionów, nie? Kurczę, Felek, no, co my tutaj zrobiliśmy najlepszego? Dobra, zagram tak, żeby wyrzucić wieżę. Tu, tu. Mogę wtedy zagrać król E8. Ale jest duża szansa, że to się poupraszcza wszystko. Dlatego zagram F5. Trochę rozgrywam gońca, ale muszę przyblokować przeciwnikowi te figury. Taką troszkę blokadę stworzyć. I teraz grozimy jakimś wieża D3. Gdzieś tą wieżą będziemy się tu rozpychać. Idealnie by było zagrać H5, H4, zagrać tak, tak. Wtedy byłoby dobrze, ale trochę nam brakuje czasu na to. A4 jest niezłe. Na wieża D3, wieża E3. I tutaj troszkę się ganiamy tą wieżą. G4. G4 mi się nie podoba akurat. G4 mi się nie podoba. Wieża D3, GF. Bije. Dobra, zaryzykuję. Wieża D3.
No muszę tutaj podjąć jakieś ryzyko, także... Bicie. Dobra, czekajcie, mogę wieża F3 niby. Król G2. Bo jak zbiję wieża E5, no to nie jest problem, biję. H4, wieża H3. Wieża E5 to może G6 po prostu. 2 minuty u rywala. Wydaje mi się, że jest duży potencjał na wygranie tej końcówki, szczerze powiem. Dobra, może tak? Tylko goniec bije G7, wtedy podstawiam. Spróbuję tak. To wygląda sensownie. Wieża E5, goniec E6. To też ma sens. No bo chyba pionka zdobywamy po prostu, nie? Bo tu wisi pion. Chciałem zagrać tak. Jeżeli król G2, to ja biję na H4 i na wieża biję C5, ja biję na C4. I to już są dwa piony. I wydaje mi się, że dwa złączone piony dadzą nam zwycięstwo. Tylko pytanie, czy już w tej końcówce, stricte ta końcówka jest wygrana. Dwa złączone piony H i G, jak to było? Dobra, przetestujmy przeciwnika. Przetestujmy przeciwnika. Wydaje mi się, że jest wygrana, bo jeszcze mamy te pionki. O, w ogóle poddał się przeciwnik, to ciekawe. Bo ja chciałem jakoś tymi pionkami sobie tak przejść. No, na jego miejscu na pewno bym grał jeszcze, bo czemu nie? Kurczę, szkoda nawet, bo chciałem sobie przetestować tę końcówkę. Ale wydaje się, że powinna być wygrana, bo tu to tu. Zagram tak. Zagram H6. No zobaczmy, nie no, wydaje mi się, że jest wygrana przez to, że te pionki są A. Ale nie wiem, czy jakby tych pionków nie było, to co tam się dzieje wtedy. Wydaje się, że... Okej, to komputer mówi, że jest równa w ogóle, to ciekawe. Ciekawe, no, co tutaj się... Zobaczcie zresztą sami. Bo... No mówię, no te literki zmieniają wszystko dosłownie, nie? Co ja wam powiem. A6? A6 jest ciekawe moim zdaniem właśnie, no, w tej pozycji.
CDD, tutaj rywal grał bardzo logicznie. C5, hetman C2 według mnie było kiepskie. Zobaczcie, że to jest pierwszy moment, w którym czarne wychodzą na prowadzenie. Minus 0,18, bo ten hetman tutaj nie pasuje. On podszedł pod dużo problemów. O, widzicie, i D4 od razu można było grać. Koń B4, hetman H6, wieża D8 niedokładne, ok. DE, EF i goniec F4. Spoko, zagraliśmy tę część partii, tylko podstawiliśmy jakoś niepotrzebnie. Tu dobrze zareagowaliśmy, to też fajnie. Wieża D3 od razu mogłem grać. Coś mi się nie podobało wieża D3 w sumie, że nie widziałem co dalej. O, jakiś taki ruch na przykład. A i teraz gońcem, okej. Na wieża C1 co wtedy? A, i teraz wzmacniamy pozycję, okej. Czyli troszkę bardziej złapać rywala za gardło. I końcówka jest równa w ogóle, co ciekawe. Że mam ochotę zagrać ją z komputerem. Czyli tak, tu i dopchać pionka pewnie do A4 najpierw. Żeby potem w razie jak rywal odda dwa... Bo ogólnie problem jest taki w tej pozycji, że jak rywal odda gońca za te dwa piony i postawi króla tu, to jest remis. Dlatego pewnie najlepiej mieć jak najbliżej pionka. Czyli dajmy na to tu, tu. A, tylko problem jest taki, że jest taki ruch właśnie. No właśnie, i wtedy mi uprości, no to wtedy jest duża szansa na remis, no. Dlatego nie mogę tak zagrać jednak. Czyli muszę próbować w taki sposób. G5, A4 dajmy na to, król G6, goniec A3, zagrajmy H5, goniec E7, król F5. Na pewno to jest remis. No dobra, dajmy na to tu. Ja zagram tu, tu. A, bo co ja mam zagrać? A, czekajcie, tu zagram. Tu przejdę królem. Dobra, cofnijmy się. Okej, tu już jakaś wygrana? Tu już wygrana. Wow, <laughs> koniec B5, co jest? Co jest grane? Wow, co za motyw? Dobra, dajmy na to, zagram tu po prostu. No dobra, tu i tu. Tu? A, bo król idzie tu. Ojej, oj. I potem jest tu. I jak zagram tu, to cofa gońca. I potem cofa tu, a nie mam jak przejść królem. To są te moje końcówki właśnie, to są te moje końcówki. No nic, moi drodzy, wyszliśmy górą w tej partii. Na szczęście rywal w ogóle totalne 3 IQ, bo nie dość, że źle ocenił końcówkę, to jeszcze nawet nie spróbował. To już w ogóle jest dramat, no ale cieszymy się tym i smucimy z jednej strony, że nie zostawiliśmy wież w tej pozycji, bo powinniśmy to zrobić.
Powinniśmy byli to zrobić. Tyle ode mnie. Słyszymy się w piątek na kolejnej partyjce. Zapraszam jutro na Title Tuesday oraz na kolejne wykłady dla wspierających. Zapraszam do dołączenia. Pa, pa!